Czy to koniec ery wysokich stóp procentowych, czyli najnowsza decyzja Rady Polityki Pieniężnej? Jakie tutaj zakulisowe przesłanki świadczyły o tej decyzji? Czym się kierowała Rada Polityki Pieniężnej? Czy to był błąd, czy może przebłysk geniuszu? Oczywiście pokażę tutaj drugim tematem tego odcinka powiązanym z tą decyzją będzie kurs złotego. Jak ta decyzja wpłynęła na kurs złotego względem innych walut, dowiecie się oczywiście w tym odcinku. Ale uważa, uwaga, to nie wszystko, ponieważ będzie również informacja dotycząca największego indeksu światowego, czyli biorę na tapetę S and P pięćset. Pokażę Wam, jak radziły sobie największe spółki w Stanach Zjednoczonych, pokażę Wam, jak radził sobie ten indeks na przełomie tego czasu i czy potencjalnie jest jeszcze dobry czas do inwestowania, jeśli chodzi o rynek akcji. Pokażę Wam na przełomie tutaj potencjalnych wskaźników, nawet jak wygląda indeks S and P pięćset względem złota, także zobaczymy, jakie możliwości daje rynek akcji. Jeśli ta tematyka czy ten odcinek wniesie realną wartość w Wasze życie, nie zapomnijcie proszę o formie podziękowania, dajcie łapę w górę, kliknijcie subskrypcję, dzięki czemu będziecie na bieżąco z nowościami, jakie dodaję dla Was na tym kanale i oczywiście pomożecie mi w dotarciu do jeszcze większej ilości widzów, dzięki czemu każdy z Was potencjalnie będzie mógł budować tą kulę śnieżną i swój dochód pasywny. Jeśli Was ta tematyka interesuje i jesteście gotowi, akceptujecie wszystkie warunki, łapa w górę i nie przedłużając, lecimy już z pierwszym tematem tego odcinka. Koniec ery wysokich stóp procentowych. I to jest temat pierwszego, pierwszy temat tego odcinka, główny, o którym sobie powiemy, czyli Rada Polityki Pieniężnej i najnowsza decyzja, która, jak większość tutaj komentatorów mówi, wywróciła do góry nogami stolik. Dlaczego i jak to wpłynęło na kurs złotego, dowiecie się za chwilę. Ja oczywiście tylko jeszcze wspomnę dla tych z Was, co oglądają ten odcinek i być może są po raz pierwszy na tym kanale, że rozmawiamy tutaj prostym językiem o świecie finansów, światowych gospodarkach, rynku akcji czy też kryptowalut. Często też nagrywam dla Was takie filmy tutaj od początku, jak możecie zacząć swoją przygodę z rynkiem akcji, czyli ta, też tam był taki e, jakiś czas temu fajny film, o którym tutaj pokazywałem, jak można z e, prostymi krokami zbudować dochód pasywny, nawet wart milion złotych, i pokazywałem, w jakich krokach, jak można to zrobić. Jeśli tutaj nie widzieliście tego odcinka, gorąco Was serdecznie zachęcam, postaram się go podpiąć. Również pokazuję, dzielę się swoimi spostrzeżeniami, ponieważ nie tylko teoria, ja również inwestuję i pokazuję Wam najnowsze tutaj moje decyzje, w co inwestuję i dlaczego mogliście zobaczyć choćby w najnowszym, wcześniejszym odcinku. Też również gorąco Was zachęcam serdecznie, Link znajdziecie w opisie, jeśli Was to interesuje, to gorąco Was zachęcam. Jeśli, jeszcze raz powiem, odcinek wniesie go tutaj e, wartość do Waszego życia, oczywiście zapraszam gorąco, do, dajcie łapkę w górę, im więcej łapek, tym lepiej tutaj w rozwoju tego kanału, żeby budować społeczność pasywnych inwestorów. Ale nie przedłużając, już lecę z pierwszym tematem. Szokująca decyzja Rady Polityki Pieniężnej, złoty w odwrocie. Pora przenieść się tutaj na ekran i pokazać, chodźcie, pokażę Wam, jakie tutaj, jakie e, konsekwencje miała decy-, najnowsza decyzja Rady Polityki Pieniężnej. I już tutaj przerzuciłem się na ekran, możecie zobaczyć najnowszy wpis tutaj na Facebooku. I jeszcze z tego miejsca gorąco serdecznie Was zachęcam do śledzenia pozostałych social mediów, Facebook czy też Twitter, gdzie dodaję najnowsze informacje i kluczowe często informacje makroekonomiczne ze świata. Gorąco Was zachęcam, a ja już przechodzę do tematu i możecie zobaczyć, że decyzja naprawdę tutaj zaskoczyła większość tutaj inwestorów. Spodziewano się może i obniżki stóp procentowych, ale nie tak drastycznej, bo tu możecie zobaczyć obniżka stóp procentowych aż o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych osłabiła złotego względem euro czy też dolara, co oczywiście później Wam pokażę. I według tego mojego opisu też możecie zobaczyć, dodatkowo Rada Polityki Pieniężnej pokazała e, niejednokrotnie, to też moja opinia, że potrafi zaskakiwać. Jak wiecie, Fed komunikuje wcześniej swoje decyzje, rynek najczęściej wie, w jaką stronę będzie podążał tutaj e, Fed, czyli Rada Polityki Pieniężnej, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone. U nas często bywa to tak, że nagle dowiadujemy się, że jest jakiś konkretny ruch. No, Adam Glapiński nie pozwala, żeby większość tutaj publiki nam się nudziła i jak zwykle możemy liczyć na jakąś gorącą decyzję, jak to miało tutaj w przypadku właśnie tej decyzji. I tu możecie zobaczyć szokujące, zapadła cisza, kulisy zaskakującej decyzji Rady Polityki Pieniężnej. Rada Polityki Pieniężnej nieoczekiwanie podjęła w środę decyzję o, podwy-, o obniżce stóp procentowych, to co pokazywałem, aż o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych. Dlaczego jest to takie szokujące? Ponieważ przede wszystkim tutaj, jak możecie zobaczyć, e, mamy inflację C P I, która jest w granicach dziesięć procent, a stopa referencyjna, jak widzicie, już nam spada. Możecie zobaczyć w granice sześć procent. Jak widzicie, kolejny artykuł ze Stowarzyszenia Indywidualnych Inwestorów, do którego należę i gorąco również Was serdecznie zachęcam do śledzenia tam informacji. Często właśnie, jak widzicie, widzicie, nimi się posiłkuję i też pokazuję ten artykuł, jak wyglądają stopy referencyjne, czyli ta główna już spadła do sześciu procent, lombardowa sześć pięćdziesiąt czy depozytowa pięć pięćdziesiąt. Tak się kształtują stopy procentowe i tak wygląda wykres stopy procentowej na tle inflacji, na czerwono inflacja C P I.
a stopa ta referencyjna, czyli która nas interesuje, jest tutaj to stopa ta, możecie zobaczyć, stopa depozytowa, lombardowa i stopa referencyjna R P P, czyli tutaj kolor zielony, tak to wygląda, jak widzicie, jeszcze daleko, daleko w tyle, jeśli chodzi o dogonienie inflacji, ale jak widzicie, Rada Polityki Pieniężnej lubi zaskakiwać rynek, jak to zaskoczyło dotyczące właśnie sytuacji dolara, pokażę Wam za chwilę, a w tym momencie postaram Wam się pokazać, jak to zaskoczyło na pewno klientów i tu możecie zobaczyć, w bankach nerwowo po cięciach stóp N B P klienci mogą czuć się oszukani, jeśli chodzi oczywiście o najnowszą decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Także jak widzicie, naprawdę dużo w ostatnim czasie dzieje się, jeśli chodzi o sytuację Rada Polityki Pieniężnej. Możecie powiedzieć, nawet tutaj jest informacja, za chwilę się okaże, że główny wskaźnik, który rządzi się rynkiem, będzie reagował nie na to, co mówi N B P, lecz na informacje pozyskane drogą nieoficjalną, mówi nam osoba z sektora bankowego. Także jak widzicie, no tutaj WIBOR funkcjonuje od trzydziestu lat, suma opartych na nim umów, w tym kredytowych, ale nie tylko, sięga około dziesięć bilionów złotych. Także możecie zobaczyć, że tutaj problem z komunikacją banków centralnych, jeśli chodzi o politykę. Często też można się spotkać, że banki tutaj możecie zobaczyć w potrzasku, kiedy oprocentowanie rat spadnie, także ta na pewno decyzja uderzyła w banki, które tutaj bardzo dużo traciły po decyzji Rady Polityki Pieniężnej. A jak na, wygląda rynek akcji na chwilę obecną, no to możecie zobaczyć, tak tabelka się prezentuje. Asseco Pol najwięcej tutaj stratny, cyfrowy Polsat, czyli trzy dwadzieścia cztery, trzy dwadzieścia jeden i P Z U jeden pięćdziesiąt trzy na minusie, a tutaj największym zwycięzcą dzisiejszego dnia, czyli nagrywam to w poniedziałek, wiem, nietypowo z reguły jest to w niedzielę, ale natłok obowiązków sprawił, że nie mogłem tego nagrać wcześniej. J S W jeden sześćdziesiąt sześć na plusie trzy, Kruk jeden trzydzieści dziewięć, także jak widzicie, e, jeśli chodzi o sektor bankowy, zobaczmy, jak banki wyglądają. E, P K O S A na minusie, mBank na minusie, Alior na minusie, także jak widzicie dalej niestety negatywny sentyment, jeśli chodzi o rynek bankowy. Cała decyzja zaskoczyła, ta obniżka stóp procentowych, a jak mocno zaskoczyła i jak mocno złoty tracił, dowiecie się za chwilę. Pogrom na złotym, czyli jak decyzja Rady Polityki Pieniężnej wpłynęła na kurs złotego, pokażę Wam już w tym momencie, czyli pora na drugi temat tego odcinka, coś, co, o czym mówili inwestorzy w poprzednim tygodniu. Nie mogę oczywiście tego zabraknąć, już Wam pokazuję, jak tutaj inwestorzy odebrali najnowszą decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Już zapewne widzicie to, co ja, czyli załamanie na złotym. Rynek pokazał N B P czerwoną kartkę. I tu możecie zobaczyć, że po decyzji Rady Polityki Pieniężnej złoty stracił około dwa procent względem dolara i euro. Może więc mówić o prawdziwym załamaniu polskiej waluty.
które pogłębia się z każdą godziną i oczywiście mowa tutaj o obniżce stóp procentowych o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, czyli więcej niż oczekiwał rynek. A jakie to było załamanie, jak to wyglądało, możecie zobaczyć to na przykładzie tego artykułu. Generalnie chodzi tutaj o, o to, że z granic cztery pięćdziesiąt tutaj wyskoczyliśmy w granicę cztery pięćdziesiąt cztery, co starałem się Wam pokazać tutaj jakiś czas temu. I tutaj możecie zobaczyć dane na trzydzieści minut. Jeszcze raz pokażę Wam, jak szybko tutaj wystrzeliła, wystrzelił dolar z tej strefy tutaj, gdzie miał bardzo duże problemy. To możecie zobaczyć. Oczywiście ten kurs nie będzie jakoś super wyglądał, od razu mówię, także to uprzedzę, żebyście wiedzieli. Zobaczcie, jaki potężny wystrzał tutaj. Dokładnie zobaczcie, szósty, siódmy i tutaj od razu tego szóstego nawet już zobaczcie, czy siódmego, zobaczcie, siódmego września, potężny wystrzał, to możemy sobie zobaczyć tego siódmego, jaka tutaj była, zobaczcie, praktycznie dwa procent, tyle poszło do góry, jeśli chodzi o najnowszą decyzję Rady Polityki Pieniężnej, a zobaczcie od tego miejsca, czyli to jest szósty dokładnie września, do tego no to mamy praktycznie dwa procent, także bardzo mocno tutaj zareagowała złotówka czy złotóweczka, jak mówicie, na tą decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Niestety tutaj spowodowało załamanie kursu względem euro czy też dolara. Tutaj możecie zobaczyć, że bardzo mocno tutaj tracił złoty wobec, możecie zobaczyć, euro, barierę cztery pięćdziesiąt przebiło, a jeśli chodzi tutaj o dolar cztery dwadzieścia, także już zobaczę, jak to wygląda, cztery trzydzieści musimy zapłacić w tym momencie za jednego dolara. A ja już przejdę tylko pokrótce do tego wykresu, co chciałem Wam pokazać i o czym już wcześniej Was starałem się informować. Zobaczcie, często mieliśmy na dolarze takie korekty po dwadzieścia dwa procent, po piętnaście procent, zobaczcie, kolejna piętnaście procent i dokładnie do czego zmierzam, zobaczcie, po takiej korekcie, jak tutaj była sytuacja, wróciliśmy, zobaczcie, później była kolejna korekta, zobaczcie, tutaj wróciliśmy, kolejna korekta, no i wygląda na to, że jeśli nic się nie zmieni, nie będziemy mieli jakichś niepokojących informacji ze Stanów Zjednoczonych, no to dolar powinien iść do góry, powinien wrócić powolutku do tego kursu, przynajmniej na poziomie cztery pięćdziesiąt czy też cztery sześćdziesiąt, jak to było wcześniej. A jak widzicie, Rada Polityki Pieniężnej być może uprzedziła resztę banków centralnych, bo zobaczymy, jak Fed zareaguje na decyzję, jeśli chodzi o inflację, którą poznamy już w tym tygodniu, tak, w tym tygodniu, ponieważ nagrywam decy-, tutaj ten odcinek w poniedziałek, czyli już w tym tygodniu poznamy najnowszą decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Także jeśli chodzi o kurs tutaj o kurs dolara, to możecie zobaczyć, że mieliśmy wcześniej właśnie takie króciutkie załamania dotyczące właśnie takiej sytuacji, jeśli chodzi o dolara względem złotówki, a jak wygląda dolar względem innych walut, już Wam pokazuję, możecie zobaczyć euro tutaj do dolara umacnia nam się nieznacznie jeden zero siedem, czy funt względem dolara jeden dwadzieścia pięć i też zero pięćdziesiąt jeden procent do góry, także jak widzicie dolar względem euro czy funta wręcz bym powiedział traci, a względem złotówki zyskuje, także tutaj możecie zobaczyć, że Rada Polityki Pieniężnej nie tyle, że nie pomogła, no to jeszcze zaszkodziła, e, jeśli chodzi o kurs naszej złotówki czy złotóweczki. Możecie zobaczyć, że jeśli chodzi o opinię ekonomistów i ekspertów, pozwala ona stwierdzić, że decyzja Rady Polityki Pieniężnej o tak solidnym cięciu stóp procentowych była zaskoczeniem. R P P przecenia złotego, o to im chodzi, przecież to zwiększy inflację. Takie zapytanie komentuje w ten sposób Piotr Kuczyński, analityk domu inwestycyjnego Helion. Jeśli chodzi o ten artykuł, możecie zobaczyć, złoty traci nie przez obniżkę stóp, ale przez skalę cięcia, czyli to, co mówiłem, tak duże cięcie powoduje, że no niestety, jeśli chodzi o nasz parkiet warszawski, wig, większość spółek traci, najwięcej traci, co właśnie banki po tej decyzji to raz, drugie, złotówka nam się osłabia i tak jak mówiłem w tym artykule na Facebooku, w którym pisałem, chyba tylko, je, chyba tylko kredytobiorcy mogą, mogą cieszyć się z tej decyzji, jeśli chodzi o Radę Polityki Pieniężnej, czyli Adam Glapiński Show znowu namieszał, jeśli chodzi o rynek akcji, czy też o rynek walutowy. Także jak widzicie, dzieje się karuzela dalej tutaj, jeśli chodzi o decyzję R P P. Mówiliśmy o naszym złotym, czyli złotóweczce. Była najnowsza decyzja Rady Polityki Pieniężnej. Pokazałem Wam, jak ona tutaj wprowadziła zamieszanie na rynki finansowe, na kurs złotego. I teraz pora, przenosimy się za ocean i pokazuję Wam, jak radziły sobie największe firmy w Stanach Zjednoczonych, czyli biorę na tapetę S and P pięćset i na początku najwięksi przegrani tego tygodnia, czyli jedne z największych spółek, możecie zobaczyć Apple na minusie ponad sześć procent, Nvidia siedem procent na minusie, A M D pięć dwadzieścia dwa, Pfizer możecie zobaczyć pięć czterdzieści cztery, no i nieznacznie możecie, możecie zobaczyć tutaj sektor bankowy, takie firmy, takie tuzy bankowe jak J P Morgan, Bank of America czy PayPal minus trzy trzydzieści siedem w przeciągu tego tygodnia. A jak wygląda o, wyglądają najwięksi zwycięzcy tego tygodnia? Na pewno Microsoft, zobaczcie, dwa trzydzieści siedem na plusie, Facebook dwa pięćdziesiąt dziewięć, Tesla, zobaczcie, osiem dwadzieścia cztery na plusie względem tego tygodnia, czy Amazon dwa siedemnaście, dalej oczywiście jeden pięćdziesiąt dziewięć czy jeden osiemdziesiąt odpowiednio Netflix i Disney nam zyskują w przeciągu tego tygodnia. Oczywiście sektor energetyczny, ropa, gaz, ExxonMobil czy Chevron również na ponad jednoprocentowym plusie. Także tak wyglądają tutaj e, największe firmy w Stanach Zjednoczonych, a jak wygląda rynek z Forex, euro do dolara czy funt do dolara już poznaliście. Dalej tylko pokrótce powiem, ropa osiemdziesiąt siedem dolarów za baryłkę, złoto tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć dolarów, bitcoin dwadzieścia pięć, ponad dwadzieścia pięć tysięcy musimy dolarów zapłacić za jednego bitcoina i tak wyglądają pozostałe kursy, jeśli chodzi o rynek akcji, a tak wyglądają największe indeksy w Stanach Zjednoczonych na chwilę obecną, gdzie nagrywam ten materiał, czyli poniedziałek. E, możecie zobaczyć S and P pięćset nieznacznie na plusie na zero przecinek dwadzieścia pięć procent, Nasdaq zero przecinek czterdzieści sześć procent czy Dow Jones zero przecinek zero dziewięć procent. Także jak widzicie, mieszane nastroje. E, te największe spółki jak Apple potrafią tracić ponad sześć procent, a chodzi tutaj oczywiście o zamieszanie w chińskiej fabryce, e, Apple, a tutaj Nvidia korekta po naprawdę potężnych wzrostach, je-, jeśli chodzi o branżę A I, e, czyli koń pociągowy całego indeksu S and P pięćset. I zaraz Wam pokażę informację, porównanie, e, właśnie S and P pięćset względem wig dwadzieścia. Dlaczego według mnie bardziej warto interesować się rynkiem w Stanach Zjednoczonych niż naszym warszawskim parkietem. Dowiecie się oczywiście tego za chwilę. I krótko jeszcze dosłownie o najważniejszych decyzjach w tym tygodniu, które czekają nas. No to na pewno amerykańska inflacja, czyli wskaźnik, który już w najbliższą środę poznamy o godzinie, e, głównym punktem będzie, e, odczyt sierpniowej inflacji w Stanach Zjednoczonych, także ten wskaźnik też może wpłynąć na potencjalne podwyżki w Stanach Zjednoczonych bądź nie, także bardzo ważna według mnie środa, ponieważ, e, no, poniedziałek tutaj, czyli kalendarium, e, bardziej w Chinach, to znamy dane C P I, jeśli chodzi o wtorek, to, to tam będzie niewiele takich danych, bardziej egzotyczne tutaj, e, dane makroekonomiczne, czyli środa, kluczowy dzień dla rynków, inflacja C P I to też potencjalnie może nam wpłynąć na wyceny, e, tutaj, e, i nastroje giełdowe. E, no i czternastego września, czwartek, decyzja Rady Prezesów Europejskiego Banku Centralnego, e, zapewne w sprawie stóp procentowych, którą poznamy godzina czternasta piętnaście. B C tutaj zakłada, że tym razem nie podniesie stóp procentowych. Czy tak zaskoczy, jak Rada Polityki Pieniężnej zmieni w ostatniej chwili tą decyzję, czy nie, dowiemy się oczywiście, e, w, do-, dowiemy się oczywiście czternastego września i oczywiście kończy, koń-, kończący tydzień piątek, piętnastego września, czy giełdowy ranek zacznie się od rozpakowywania comiesięcznej paczki danych z Chin, czyli produkcja przemysłowa, sprzedaż detaliczna, ceny nieruchomości oraz inwestycje w miastach. Tam będą wszystkie te raporty, które poznamy, jeśli chodzi o gospodarkę Chin. Oczywiście nie tylko, ponieważ będzie inflacja C P I w Europie, którą poznamy oko-, około godziny ósmej czterdzieści pięć, czy wyniki z Francji, Włoch i tak dalej za sierpień. Także jeśli chodzi o inflację C P I, pamiętajcie tutaj, e, że o godzinie, e, tutaj też poznamy raport statystyczny, jeśli chodzi o produkcję przemysłową dla Stanów Zjednoczonych koło godziny siedemnastej. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o raporty kwartalne, które opublikują w tym tygodniu polskie firmy, to Amica, Cormay, Newag, Selena, Ultimate Games. Także według mnie kluczowy tutaj środa będzie środa trzynastego września dla rynków finansowych, inflacja C P I w Stanach Zjednoczonych. Największy indeks giełdowy w Stanach Zjednoczonych versus największy indeks giełdowy w Polsce. Co z tego porównania może wyniknąć? Dowiecie się za chwilę. Zaczynam oczywiście od rynku w Stanach Zjednoczonych, czyli wędrujemy tutaj za ocean. Jak widzieliście przed chwilą, pokazywałem Wam, jak sobie radziły największe spółki w Stanach Zjednoczonych w przeciągu tego tygodnia. Pora zobaczyć, jak radził sobie indeks S and P pięćset na przełomie poszczególnych lat. Dlaczego warto inwestować w Stanach Zjednoczonych? Dlaczego ja uważam, że to jest według mnie lepsza alternatywa względem polskiego rynku akcji? Dowiecie się za chwilę. Na samym początku, żebyście widzieli, jak wygląda sytuacja na S and P pięćset, no to pokażę Wam praktyczny przykład. Rok dwa tysiące dwudziesty, szkodnik, spadki na rynku akcji i po prostu zobaczcie, jak potężne odbicie w, w, tutaj na indeksie S and P pięćset. Ktoś, kto kupił taki indeks, nabył E T F na choćby indeks S and P pięćset, inwestując w roku dwa tysiące dwudziestym i już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym w listopadzie mógł tutaj zyskać około sto dwadzieścia procent. Zobaczcie, nie inwestować w poszczególne spółki, a inwestować w sam indeks. Dzięki temu mógł tutaj zyskać potężne zyski. I co przemawia za rynkiem w Stanach Zjednoczonych? No to już lecę. Na pewno pierwsza rzecz, kapitalizacja rynkowa tych spółek. Jeśli wybierzecie odpowiednią spółkę do portfela, no to według mnie mniejsza zapewne będzie możliwość, wybierając takie tuzy jak Microsoft i tak dalej, że taka spółka Wam z dnia na dzień zbankrutuje. Drugie, też macie mniejszy udział tutaj w procentowy w decyzjach państwa, tak jak to ma w, przy, w przypadku wig dwadzieścia, o czym za chwilę pomówię, czyli kolejny tutaj plus. Trzecie, jeśli wybieracie tutaj do swojego portfela spółki dywidendowe, no to S and P pięćset, tam znajdziecie prawdziwych tuzów, arystokraci dywidendowi, Coca-Cola, trzy M, Pepsi, no i masa, masa więcej spółek, Johnson and Johnson, które wypłacają dywidendy nieraz rosnące dywidendy nawet w przeciągu sześćdziesięciu lat, co inwestor polski łapie się za głowę, ponieważ u nas znaleźć bardzo dużo spółek, gdzie te dywidendy rosną powyżej dwudziestu lat, no to jest praktycznie ciężko, a już nie mówiąc dłużej, także na pewno historia też giełdy w Stanach Zjednoczonych o wiele dłuższa. No i kolejny na pewno rzecz bardzo istotna, czyli czynnik tutaj ważności. Giełda w Stanach Zjednoczonych jest największą giełdą na świecie, także decyzje i kurs tutaj, w którym podąża ta giełda, wpływa na to, że inne rynki finansowe również spadają bądź Idą do góry w zależności od tego, jak ruszają się indeksy w Stanach Zjednoczonych. Także to według mnie jedne z głównych plusów, co przemawia, że ja inwestuję w Stanach Zjednoczonych i również dodatkowo dywersyfikacja walutowa, mając dolara, gdzie jak widzicie tutaj ten kurs dolara znacząco w ostatnim czasie nam spadł, no to też możecie dywersyfikować się, ponieważ nasze złoty czy złotóweczka względem innych walut, jak wiecie, traci na wartości najbardziej, także będziecie względnie w stanie też bardziej chronić swój kapitał. Takie są plusy, jeśli chodzi o takiego inwestora, jeśli chodzi o S and P pięćset. A jak wygląda ten indeks i jak potencjalnie może wyglądać w najbliższej przyszłości, pamiętajcie, żadnej kryształowej kuli nie mam, względem tylko sygnałów, jakie daje rynek, mogę pewne rzeczy starać się odczytać. Oczywiście w długoterminowej, na długoterminowym czasie, ponieważ krótkoterminowymi jakimiś prognozami staram się nie zajmować. Także tutaj możecie zobaczyć potężna pompa, jeśli chodzi o S and P pięćset. Tutaj korektę mieliśmy i jak widzicie znowu wybiliśmy do góry. Według mnie bardzo ważna dwustuokresowa średnia, jak widzicie podwyższony wolumen pokazuje, że mamy tutaj cały czas obroty, jeśli chodzi o S and P pięćset. Zobaczcie, jak mamy tutaj bardzo mocno podwyższony, no to wskazuje nam, że będziemy mieli jakiś większy wystrzał. Bardzo ważne decyzje Fedu, bardzo ważna informacja już w najbliższym tygodniu, jeśli chodzi o inflację. Oczywiście o tym Wam powiem, to może potencjalnie rozgrzewać inwestorów i wpływać na kurs tutaj S and P pięćset, ale no właśnie tutaj, żeby nie było tak różowo, pokazuję Wam wskaźnik, na podstawie którego według mnie też warto zobaczyć, jak wyglądają wyceny na rynku w Stanach Zjednoczonych i S and P pięćset do złota, czyli pokazuje, jak dużo trzeba tutaj jak dużo trzeba tutaj do, jak tutaj, ile uncji tutaj złota potrzeba, aby kupić taki indeks S and P pięćset. Jak możecie zobaczyć, niestety bardzo dużo w tym momencie jesteśmy na jednym z najwyższych poziomów od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli trzynastoletnia hossa w Stanach Zjednoczonych, co może przemawiać też za tym, że w październik, często miesiącem krachu mówi się, to też potencjalnie może wpłynąć na to, że będziemy mieli jakieś istotne spadki na rynku w Stanach Zjednoczonych, ale czy tak będzie, o tym oczywiście przekonamy się wkrótce. I tutaj też dodatkowo możemy zobaczyć, jak wygląda historia S and P pięćset na przełomie czasu i jak widzicie tutaj S and P pięćset bardzo wysoko był w dwa tysiące dwudziestym i tutaj zeszliśmy nisko i z powrotem tutaj rośniemy, także jeśli chodzi o spółki w Stanach Zjednoczonych, takie jak Nvidia, uważam bardzo mocno przewartościowane spółki, które skorzystały z trendu A I, sztucznej inteligencji. Zobaczcie, czterysta czterdzieści siedem dolarów, według mnie bardzo mocno tutaj zawyżony kurs takiej spółki. Tam jak wejdziecie pewnie na cena zysk, czy też inne wskaźniki, one będą potężne po prostu, także według mnie to może wpłynąć, że jeśli tego konia pociągowego w postaci Nvidia, Apple czy też innych kluczowych firm nie będzie, to też indeks S and P pięćset może nam spaść, także ważne, jakie spółki wybieracie, możecie wybierać niekoniecznie te największe spółki, o których się mówi, czyli Tesla, Amazon, za którymi ja, jak wiecie, nie przepadam, ale wybierać choćby jakieś dywidendowe spółki, które w swojej branży są po prostu bardzo mocne i jak wiecie, one będą z nami, ponieważ będzie zawsze popyt na choćby takie napoje jak Coca-Cola, Pepsi, czy też e, jakieś e, dodatkowo usługi, pasty do zębów, czy też inne rzeczy pierwszej potrzeby, także takie spółki będą z nami bardzo długo. I przechodzę już do wig dwadzieścia, przede wszystkim kamyczek do ogródka, co mogę wrzucić, że e, nasz indeks bardzo chimeryczny na przełomie czasu, tutaj możecie zobaczyć, wy, wypad powyżej dwa tysiące sześćset czterdzieści osiem, no to jest rzadkość. Zobaczcie, w dwa tysiące osiemnastym próbowaliśmy to wybić wcześniej, no praktycznie nie było takich prób i zobaczcie, w granice dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem i to jest najczęściej tyle, na ile stać zaatakować nasz indeks, także według mnie podobna analogia co rynku chińskiego, czyli jest tani, cały czas tani, ale to nie oznacza, że nie może być bardziej, jeszcze bardziej ta, jeszcze tańszy i możecie zobaczyć tutaj, zobaczcie, od dwa tysiące dwudziestego kurs dziewięćdziesiąt pięć procent do góry, także o wiele gorzej, jeśli chodzi o S and P pięćset, no i o wiele gorzej tutaj zaczął reagować na te wydarzenia za naszej wschodniej granicy, prawie pięćdziesiąt procent strat, także zobaczcie, jak praktycznie byśmy mieli wojnę u siebie, także potężne tutaj spadki i dopiero teraz zobaczcie odreagowanie tak na dobrą sprawę do średniej, to nie jest nic wielkiego, jeśli chodzi o to odreagowanie w dwa tysiące dwudziestym drugim. Zobaczcie, ponieważ sam dwa tysiące dwudziesty drugi, to, to już końcówka, zaczęliśmy dopiero iść do góry, no tam był bardzo słaby, jeśli chodzi o sektor polski, teraz bardzo dużo banki dostały, także według mnie kluczowy tutaj opór, dwustuokresowa średnia krocząca, jak będziemy powyżej tego, no to możemy liczyć, że zaatakujemy po raz kolejny dwa tysiące sto osiemdziesiąt sześć, kluczowy opór, wsparcie dwa tysiące dziewięćset czterdzieści sześć na chwilę obecną, według mnie tak to wygląda. Jeśli chodzi tutaj o notowanie, no to możecie zobaczyć na wigu dwadzieścia tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem w chwili obecnej, także tak się prezentuje. Jeśli chodzi o inwestowanie w Stanach Zjednoczonych, daje większe według mnie możliwości, ale też musicie wziąć ryzyko do nagrody. Według mnie w tym momencie jednym z lepszych alternatyw do inwestowania na pewno będzie rynek obligacji, który przynajmniej jeśli chodzi o dziesięcioletnie obligacje w Stanach Zjednoczonych, mniejsze ryzyko niż inwestowanie w przegrzany rynek w Stanach Zjednoczonych, ale jak wiecie, osoba, która inwestuje długoterminowo, na, na przełomie dwudziestu lat, tak czy siak według mnie powinna wyjść na plus, dywersyfikuje kapitał, także też spółki dywidendowe, które mają konkretną historię, także według mnie na pewno lepsza alternatywa. Dajcie znać, co wy myślicie, jakie są wasze spostrzeżenia względem tutaj, czy wy wybieracie inwestowanie w wig dwadzieścia, M wig czterdzieści, czy może tutaj na rynku w Stanach Zjednoczonych. Jestem ciekawy waszych komentarzy, koniecznie tutaj po tym odcinku Zachęcam Was gorąco, jeśli odcinek Wam się podobał, dajcie łapę w górę, kliknijcie subskrypcję, oczywiście dzięki temu będziecie na bieżąco, dzięki temu będę również mógł dotrzeć do większej ilości słuchaczy. Za wszystkie subskrypcje gorąco serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że udało mi się pokazać, jakie po prostu tutaj, jak te decyzje Rady Polityki Pieniężnej wpłynęły po prostu na rynek walutowy złotego, jak wygląda nasz rynek akcji względem S and P pięćset, dlaczego według mnie Stany Zjednoczone są lepszą alternatywą do inwestowania, niekoniecznie jeśli chodzi zawsze o akcje, ponieważ akcje, jak wiecie, w ostatnim czasie są bardzo mocno przegrzane, ale możecie inwestować też w surowce, możecie inwestować w metale szlachetne, możecie inwestować w obligacje, czy też, jak mówię często, rynek kryptowalut, który, jak widzicie, pokazywałem na rynku Forex, też w tym momencie no, ma ciekawe ceny, ponieważ tutaj jeszcze dwa trzy razy możecie zarobić na tym rynku, jeśli oczywiście jesteście zdeterminowani, jeśli straty czterdzieści do pięćdziesięciu procent Was nie przestraszą, bo ponieważ pamiętajcie, to rynek, który się charakteryzuje swoimi prawami. Także ja Wam pięknie, serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek i już do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!